Porównanie telefonów Siemens A52 oraz A57. Różnice. Oczywiście na pierwszy rzut oka widać inny wygląd modeli. Pierwszą różnicą jest czas czuwania na jednej baterii. Drugą różnicą jest internet WAP. Trzecią różnicą jest wygaszacz ekranu. Czwartą różnicą jest tryb głośnomówiący. Dziękuję za obejrzenie w całości. Jeśli film się spodobał, daj łapkę i subskrypcję.